Jeżeli chciałbyś ze mną współpracować w gronie ambitnych, świadomych ludzi, zapraszam Cię na pokład rekrutacja kropka darmowy remont kropka p l. A jeżeli chciałbyś furę ściągnąć, bo ja kupiłem dziewięćset jedenaście w Polsce, okazało się, że gdybym to zrobił ze Stanów Zjednoczonych, mógłbym ją mieć o czterdzieści procent nawet taniej. Także już wszystkie następne auta będę zamawiał na amer myślnik pol kropka p l. Tak samo jeżeli już masz jakieś autko i lubisz o nie zadbać, wyślij je na All Time Detailing do Michała Barańskiego. Polecam z całego serca, gościu jest po prostu dziesięć na dziesięć, full profesjonalista, jeżeli chodzi o car detailing. No i kochani, jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro kropka dawid piątkowski kropka com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie. Nie przeszkadzam, miłego oglądania. Po mnie powinniście zauważyć, że radość jest gdzieś tam moim konikiem. Dbam o to bardzo, także uwielbiam żartować, uwielbiam się śmiać, uwielbiam się uśmiechać. Ta energia jest po prostu przewspaniała. I na mapie poziomu świadomości jest to jeden z najwyższych poziomów. Także jak widzimy małe dziecko, któremu się tak oczka szklą i się tak się cieszy, że mamę widzi, to jest najpiękniejsza i najszczersza forma radości. No i niestety, ale jak wzrastamy i ludzie narzuc każą nam siedzieć w ławce, później mamy iść do pracy, musimy być poważni, odpowiedzialni, to ta, miło-, ta radość tego życia jest zabijana, zabijana, zabijana. I spójrzcie na wielu starszych ludzi, którzy się już nie śmieją, którzy nie są serdeczni, którzy nie cisną beki. W wielu starszych osobach jest to po prostu deptane, zabite gdzieś tam po drodze, na drodze do, do, do bycia dojrzałym. Nie pozwólcie sobie na to, żeby ta radość z waszego życia zniknęła, bo jest to naprawdę tak piękny i lekki poziom do funkcjonowania, że to jest niebywałe. Także pielęgnujcie to, uśmiechajcie się jak najwięcej, żartujcie. Ja w ogóle uwielbiam, mm, ale to tak uwielbiam jakby połączenie radości z logiką. Tam są wtedy żarty sarkastyczne, sytuacyjne, czyli taki powiedzmy stand-up trochę z życia się robi, gdzie ciśniemy po prostu ze wszystkiego bekę, no bo jak tu nie cisnąć z tego wszystkiego, jak to wszystko jest takie śmieszne, nie? <laughs> Ludzie nie wiedzą, że można się kontrolować, nie wiedzą, że się myśli same myślą, Jezu, to, to ze wszystkiego się można po prostu śmiać, to wszystko jest fajne, gdy jesteśmy na radości. Także widzicie, samolot z naszym prezydentem i najważniejszymi głowami tam w kraju rozbił się w Rosji. Na drugi dzień był mem Zimny Lech. No i teraz wiecie, z poziomu żalu i wstydu masakra, kompromis. Jak można coś takiego zrobić? Żal, wina yy, i wstyd. A na poziomie radości no kręcisz bekę ze wszystkiego, no i tyle. Taka, taki to jest poziom yy, w połączeniu z, z rozumem. Mamy dystans, mamy luz i ciśniemy z bekę z wszystkiego. Także mam nadzieję, że poprawność polityczna, która wchodzi na salony świata, że nie można śmiać się z geja, że nie można śmiać się z transwestyty, z ludzi czarnoskórych, no absurd jakiś. Przecież to wszystko jest śmieszne, gdy się śmiejemy, nieważne czy z siebie, czy z ciebie, to jest żart. <laughs> No ale wstyd i wina nie rozumie żartu.
Także dlatego tak dużo ludzi, gdy się z nimi żartuje, oni tego w ogóle nie rozumieją, bo to nie jest śmieszne, bo nie są radością. <laughs> Także radość jeden z najpiękniejszych poziomów. Dbajcie i pielęgnujcie o to, kochani, i uśmiechajcie się. Macie problem z uzębieniem, bo się wstydzicie? Idziemy do e, tego dentysty, ogarniamy ząbki, żeby się uśmiechać, żebyście wyglądali cacy, bo dzięki temu jesteście w stanie podnieść jakość swojego życia w sposób fenomenalny. Szczerze polecam. Umiem. Działa. Jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro kropka dawid piątkowski kropka com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie.